Panie burmistrzu, dzisiaj mija rok od wyborów samorządowych, w których to został pan wybrany na swoją pierwszą kadencję. Jak podsumowałby pan ten miniony rok?
Myślę, że miniony rok był rokiem udanym. Był rokiem szczęśliwym dla mieszkańców Ciężkowic, gdyż ominęły nas kataklizmy, nie było powodzi, nie było wichury, nie było gradobicia.
Panie burmistrzu, jakie ukończone inwestycje, jakie zaplanowane na przyszłe lata?
Samorząd gminy kontynuował zadania inwestycyjne rozpoczęte w poprzedniej kadencji. Zakończyliśmy budowę parkingu w Skamieniałym Mieście. Kończymy i oddamy do użytku drugiego grudnia amfiteatr letni i Muzeum Ornitologiczne imienia Krystyny i Włodzimierza Tomków.
Znajdujemy się w jeszcze nieotwartym muzeum. Kiedy zaplanowane jest otwarcie?
Dnia drugiego grudnia planujemy uroczyste otwarcie tego obiektu.
Jaki jest główny cel otwarcia, takiego stworzenia w ogóle takiego muzeum?
Czyli jak każde uroczyste otwarcie jest po troszkę takim świętowaniem czegoś, co się udało i kosztowało i pracy, i pieniążków, i chyba w tym przypadku całkiem dobrze te, te rzeczy się tutaj właśnie udało zrealizować. Najważniejszym w podtekście jest edukacja. Tutaj edukacja przyrodnicza i prezentacja dorobku państwa Krystyny i Włodzimierza Tomków, którego, których imieniem też to muzeum nazwane jest, którzy przez pół wieku dokumentowali przyrodę, zbierali artefakty z tym związane i możemy je podziwiać, więc po pierwsze edukacja, a potem po prostu turystyka i nawet rozrywka.
Co będzie można tutaj zobaczyć?
W zasadzie to, co w starym muzeum, czyli dwieście gatunków w pół tysiąca egzemplarzy ptaków, praktycznie wszystkie polskie większe ssaki, ale, czyli to samo co w starym, ale w zupełnie innej formie, wzbogaconej o multimedia, no i, no i fantastyczną oprawę plastyczną.
Wybudowaliśmy ponad jedenaście kilometrów dróg asfaltowych i betonowych o łącznej wartości milion siedemset tysięcy złotych. Z tego dofinansowanie środków zewnętrznych milion złotych. Rozpoczęliśmy budowę obiektu wielofunkcyjnego sportowego. Na modernizację płyty rynku pozyskaliśmy kwotę dwa miliony czterysta tysięcy złotych z funduszy europejskich. Podobna kwota uzyskana została na budowę hali sportowej w Bruśniku.
Do zakończonych inwestycji można również zaliczyć nowo wyremontowany budynek Straży Pożarnej w Falkowej. W Ciężkowicach zlokalizowany został w pobliżu amfiteatru plac zabaw dla najmłodszych.
Poczyniłem starania, aby uregulować rzekę Jastrzębianka, która w okresie podwyższonych stanów czy, czyni duże spustoszenia. Udało się pozyskać środki i Zarząd Melioracji i Gospodarki Wodnej w Krakowie wykonał właśnie taką regulację.